Cześć, witajcie na kanale The D&F i tym razem będziemy odpowiadać na pytania, które zadaliście nam pod ostatnim filmikiem. Julia zapytała, na jakim etapie najlepiej kupić konia. A więc prawda jest taka, że tak naprawdę zakup konia, no to jest indywidualna sprawa. Na pewno trzeba... <laughs> Ceylon! Ceylon, w kadr się tu musisz wejść.
Dobra, no.
Na pewno wygląda to tak, że powinno się mieć jakąkolwiek wiedzę weterynaryjną odnośnie podstawowych chorób koni, jak one przebiegają, jak się zaczynają i jak udzielić pierwszej pomocy przedweterynaryjnej. W przypadkach takich jak na przykład kolka, ochwat, mięśniochwat, no takie, no po prostu takie podstawowe choroby trzeba znać. Jak je rozpoznać, no bo no, trzeba będzie koniowi też udzielić pomocy, a nie możemy, że tak powiem, pozostawić konia samego na pastwę losu, bo no inaczej no, skończy się to po prostu no, śmiercią. No. Ważne jest też to, żeby mieć po prostu jakiekolwiek umiejętności jeździeckie na przynajmniej takim podstawowym poziomie. W sensie mam na myśli tutaj poruszanie się w trzech chodach, może jakieś ewentualnie skoki, jeśli ktoś ma zamiar skakać. Oczywiście no, współpraca z instruktorem jest bardzo ważna, bo człowiek się w dalszym ciągu rozwija i no, nikt nie rodzi się doskonałym jeźdźcem. Na pewno, co jest jeszcze z takich ważniejszych rzeczy odnośnie, że tak powiem, dobierania tego etapu, no to jest to, czy ktoś jest odpowiedzialny, bo równie dobrze może być na przykład osoba, co ma 10 lat, bardzo odpowiedzialną osobą i być w stanie, że tak powiem, podjąć się takiego zadania, takiego wyzwania, jakim jest posiadanie konia i kupno konia. A na przykład może być osoba, co ma, dajmy na to, z 30 lat, ale na przykład w ogóle nie umie się zajmować zwierzętami, w ogóle nie ma czegoś takiego w sobie jak odpowiedzialność. No to wtedy na przykład taka no, osoba może dobrze jeździć bardzo dobrze, ale no, jeśli odpowiedzialności, że tak powiem, no nie posiadamy, no to ja bym za tego konia się, że tak powiem, no nie brała.
Szkoda zwierzaczka męczyć tym.
Dokładnie. Bo jednak, no, że tak powiem, odpowiedzialność przede wszystkim, wiedza również
I umiejętności.
i umiejętności.
Ważne jest też, aby być gotowym na wydatki na tego konia, ponieważ pensjonat to jest około 600 zł.
Denver.
Nie no, Denver, nie wycieraj się.
I ogólnie bardzo ważnym pytaniem jest to, czy my mamy tego konia gdzie trzymać, czy właśnie musimy go mieć w pensjonacie. Au. Bo jeżeli właśnie pensjonat, to jest to wydatek około 600 zł. Też zależy gdzie. I trzeba mieć na uwadze wydatki takie jak weterynarz, kowal, jedzenie dla tego konia, typu jakieś pasze,
Suplementy.
suplementy właśnie. Bo jeżeli nie mamy gdzie tego konika trzymać i nie mamy dla niego odpowiednich warunków, to to nie jest dobry pomysł, żeby tego konika kupować. Ale jeżeli mamy pole albo mamy pensjonat i pieniążki na pensjonat i wiedzę i umiejętności i odpowiedzialność, to jak najbardziej.
A na pierwszego konia to najlepiej właśnie, jeśli ktoś się decyduje na zakup, no to po prostu do pensjonatu, jeśli ktoś nie posiada, no nie wiadomo jak wielkiej, szerokiej wiedzy, to najlepiej do pensjonatu, żeby można było po prostu mieć w razie czego
Ciocia przyjechała.
pomoc ewentualną. No bo tam po prostu pracują pracownicy, którzy są wykształceni, no i posiadają jakąś wiedzę, więc są zawsze w stanie nam pomóc. Więc tak naprawdę ten etap trzeba samemu sobie indywidualnie dobrać.
Jaki stąd wniosek? Może się wydawać, że nie ma dobrego czasu na kupno konia. Zawsze będzie się to wiązało z wyrzeczeniami, kosztami i wiadomo odpowiedzialnością. Własny koń to też taki skok na głęboką wodę. Dlatego może momentami nas to przerażać i przerastać nas ta cała sytuacja z tym koniem. Ale prawda jest taka, że każdy moment też jest dobry na to posiadanie wymarzonego konia. No bo jeżeli mamy wsparcie bliskich, no i osób, które nam pomogą w rozpoczęciu tej właśnie przygody z nowym koniem, to warto podjąć ryzyko i wiadomo zdobyć przyjaciela, czyli konika. Ale zawsze musi to być przemyślana i odpowiedzialna decyzja, bo ten koń to jest jednak zwierzę, o które trzeba dbać. A jeżeli sam się nie zdecydujesz, to ten odpowiedni moment nigdy nie nadejdzie.